Jest.
Witamy dzisiaj dwudziesty szósty dzień
Jest.
stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tu jest Krupa Ryszard, świadek Jehowy, który mnie też wciągał do organizacji. No ja chciałem, nie? Bo myślałem, że tam jest ten prawda, ten raj, to wszystko, ale teraz się boi. Pierwszy Jana cztery dwadzieścia, no i sam mi mówił, że ktoś mówi, że wierzy w Boga, a brata nienawidzi. A brat jak słońce. Słońce świeci na wszystkich, miłujcie nieprzyjaciół. Ja miłuję nieprzyjaciół świadków Jehowy, adwentystów, Allahów, wszystkich, bo oni wierzą w Boga, tylko mają swoje inne obrzędy. Także Rysio, kiedy przyjdziesz do mnie? Ja cię zapraszam, bo Chrystus czeka, wiesz? Czas niewiedzy się kończy, Chrystus nas łączy w Jego prawdzie. Jego prawdzie, wiesz? Chrystus nie jest podzielony. Apostoł Paweł służył Chrystusowi. Kiedy przyjedziesz do mnie? Ja cię ugoszczę. I mam ten, Biblię, Srebrzankę i czarne okładki, przekład Nowego Świata i zbadamy prawdę, wiesz? Siódmego anioła Henryk Szymczak był u ciebie, on mi błogosławił, tobie też. I teraz ty masz się wybudzić jako wybrany anioł. No i będzie jedna wiara, jeden pasterz. O to chodzi, że Chrystus cię kocha w Jego miłości i prawdzie. Wiesz, że niewolnik co robi już tam u góry, nie? Nie musi służyć Ameryce czy Watykanowi. Nad każdym mężczyzną jest Chrystus. A ja ci chcę błogosławić. I wtedy zobaczysz, że prawda jest prawdą Chrystusową. No. I będzie wybranie. Jeden pasterz, jedna owczarnia. Pierwszy Jana cztery dwadzieścia. Zobacz, co tam napisałeś, co napisali i ty mi to głosiłeś kiedyś. Pierwszy Jana cztery dwadzieścia. Także ja cię kocham miłością Chrystusa i błogosławię. No, nie mógł odezwać się do mnie, ale niech będzie aniołem. Ma syna Krzysia po pięćdziesiątce, który nie jest świadkiem Jehowy. Nie jest świadkiem Jehowy, a, a, a Rysio Krupa jest świadkiem Jehowy. To co, że Rysio przeżyje, a jego syn zginie, bo nie jest świadkiem Jehowy. Jak to wszystko zrozumieć? Religie wszystkie uśmiercają ludzi, bo tak jest, się dzieje już dwa tysiące lat. Ale Chrystus zaoczył żonę, Jana trzy, trzy dwadzieścia dziewięć, oblubienice. No i reakcji wybuchowych nie było. No ale co zrobimy? No po prostu chcemy, żeby on tą miłość miał naprawdę wieczną. Ma, to jest Ewangelia pierwszy Koryntian trzynasty rozdział. Ta miłość Chrystusowa. trzynasty rozdział od jeden do trzynastu, że jest cierpliwa, nie szuka swego, nie zazdrości. Proszę, Rysio Krupa zapraszał nas na bigos, na kawę, na cukiereczki ładne czekoladowe i rozmawialiśmy jako do świadków nas zapraszał, wciągał do organizacji Jehowy.
No ale wiadomo, że Jehowa się schował, jest w Ameryce. Ja tam byłem sześć lat, wyrzucili mnie za to, że pytania, że zadawałem, że szukałem prawdy, że jestem uczniem Jezusa, Mateusz dwadzieścia trzy jeden. Nie jestem uczniem Jehowy. Jehowa to nauczył ich na pamięć tam tych regułków, psalm, znaczy psalm trzydzieści siedem, że Jehowa, że Bóg zniszczy, usunie, spojrzysz na miejsce niegodziwca, już go nie będzie. No, czyli pierwszy Koryntian, że władzę odda, piętnasty rozdział, władzę odda, a nie odda, bo będzie Chrystus nikomu władzy. Chrystus ma władzę wieczną, pierwszy Łukasza jeden trzydzieści trzy. Witaj, Urszulko.
Witajcie.
Jak tam, kiedy nas odwiedzisz?
W jakim celu?
No i żeby nas Chrystus połączył, Jego prawda, Jana dziesięć szesnaście, jeden Chrystus.
Ale ty tej prawdy nie przyjmujesz.
Ja przyjmuję prawdę Chrystusa, ale nie twoją.
No, a ja głoszę prawdę.
No mężczyzna ma, jest nad, nad, nad kobietą, a ty chcesz rządzić Bogdanem, jak nade mną jest Chrystus. Ja mam słuchać Chrystusa.
To czytałeś, że nie ma różnicy między wolnym a niewolnikiem, między Żydem a między mężczyzną a Tak, jak, jakbym miała męża, ale dzięki Bogu nie mam męża.
Jest różnica. Jest różnica. W zbawieniu nie ma, ale różnica jest, że głową kobiety jest, a ko- kobieta nie może nauczać. Czemu Chrystus nie miał dwanaście kobiet apostołów, tylko apostołów mężczyzn, no?
Wiesz, jakbym miała męża, to bym musiała być poddana mężowi.
No ja jestem twoim mężem.
Nie, ty nie jesteś moim mężem i bym takiego nie brała, który ma inne zdanie niż ja.
Nie? No ja bym nie chciał być twoim mężem, bo ja mam żonę, ale masz brata, brata traktować jak wyżej, bo mężczyzna jest wyżej od kobiety, a kobiety będą zbawione przez rodzenie dzieci.
dwanaście dziewięćdziesiąt.
A, a Usia powinna rodzić dzieci z... Jakie dzieci? No kobiet, Paweł rodził dzieci duchowe, Paweł, a tego Tytusa, Tymoteusza, nie? Zrodził jako ojciec, jako matka. Pierwszy Tesaloniczan, drugi rozdział, pierwszy Tesaloniczan, drugi rozdział, siódmy werset, jak matko żywił, karmił prawdą Chrystusową, bo głosił Chrystusa, który nie jest podzielony. Także o co chodzi? Adwentystka się nie dała ochrzcić, bo dziesięcinę, bo kasy nie chciała płacić. No i tyle, zagubiona i chce mnie nauczać, ale ja mam jednego nauczyciela, Chrystusa, i współpracujemy z Urszulką, ma mądrela. No chce być mądra, ale bez prawdy Chrystusowej nie jest mądra. Także jest koniec kłamstwa i anioły, Mateusz dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden. Ten czas nadchodzi, żeby być aniołami dla Chrystusa. Objawienie piąty rozdział dziesięć. Będziemy królować na, na ziemi. Mamy króla i jedenaście krocie tysięcy aniołów. Słowo Boże mówi o aniołach, a o adwentystach nie mówi. Słowo adwentysta nie występuje w Słowie Bożym. Także co dodali, pastorów też nie ma. Nadzorców obwodowych to biskup dali nadzorca, a powinno być król zamiast biskupa. Pierwszy Tymoteusza trzeci rozdział od jeden do sześciu.
No i ludzie są zagubieni. Adwentyści, Świadkowie Jehowy, baptyści, wolni chrześcijanie. To są religie, które nie służą Chrystusowi. Tak jak faryzeusze nie, nie służyli Chrystusowi, bo służyli swoim wierzeniom.
No, wczoraj rozmawialiśmy z Józefem.
No i co?
Zadzwonił przez Skype'a. No on się pyta zawsze o ciebie.
No i co?
Co tam u ciebie? A był kiedyś tam, mówisz, tam kiedyś był, ale dawno, że rzadko.
Jest wyznawczyni Covida, ko, Boga Covida, jest jedna wyznawczyni, zobaczcie.
Tak, pół kilo pieczarek.
Jest, nie? Wyznawca Boga COVID.
Nie, to tych tań.
Co ma wspólnego Chrystus z Covidem, z Waliarem, z Jehową, z Ellen White?
Dziękuję.
Także Chrystus nie jest podzielony, Efezjan cztery, dwadzieścia do dwadzieścia cztery, nie tak się nauczyliśmy Chrystusa. To co, siostra? No Chrystus nas chce połączyć w Jego prawdzie miłości. Ty nie możesz mnie nauczać, ja ci przekazuję i ostrzegam.
Słuchaj no, jeżeli ty nie przyjmujesz podstawowego prawa Bożego,
Ja przyjmuję. Ja mam prawo w sercu, a ty masz?
tak,
Kilo pomarańczy.
No to czemu mnie się boisz?
no to ja się ciebie nie boję.
No boisz, ja mogę przyjść do ciebie na herbatkę, a ty do mnie nie przyjdziesz, bo się boisz.
Ja się ciebie nie boję, ale to jest daremne, bo ty i tak nie przyjmujesz tego, co ja mówię, co to daremne.
No jakie masz prawo? Ja bym był chory, jak daremne? Ale to mnie narzucasz twoje, ja ci nic nie narzucam, ja ci tylko ostrzegam, mówię, że Chrystus przyszedł i nie będzie pochwycenia na obłoki, bo nie będzie, tylko się zachwyć prawdą.
Będzie, będzie, widzisz, widzisz, takiej podstawowej prawdy ty nie przyjmujesz.
Nie będzie pochwycenia. Nie będzie pochwycenia na obłoki, bo tam nie ma życia na obłokach. Na ziemi przyjdź królestwo twoje, na ziemi
Przecież to życie nie będzie cały czas na obłokach, tam jest napisane i tak będziemy z Panem zawsze, czyli dokądkolwiek Pan Jezus pójdzie, to i Jego dzieci z Nim.
z Panem Diabłem. A to jest, to jest król. A on jest królem, nie panem. Król.
Cześć.
Jak ty pana od króla nie odróżniasz, to ja ci współczuję. A jesteś starszą osobą. Bez dzieci, bo nie ma męża i mogłaby być moją siostrą w Chrystusie Królu. No to następna. Witaj, siostro. I jak u tego herby? On się cieszył, że on słyszał ciebie, a nas nie słyszy. Jak to jest?
Ja ciebie nie rozumiem.
On ciebie słyszał, jak byłaś, a nas nie słyszy, jest głuchy.
Bo ja mówiłam w duchu Chrystusowym, to słychać.
Aha. To weź go od, żeby Efata, żeby on słyszał, bo oczaruj go, żeby on był normalny.
Ja nie jestem sługą diabła, żebym czarowała, tylko jestem sługą Chrystusa, że mogę modlić się, a Bóg uzdrawia, nie ja.
A jaki Bóg uzdrawia? Chrystus? No, od zielonoświątkowych właśnie czarują, ręce nakładają i także, no co, też następna siostra od zielonoświątkowych, co mówiła, że ma diabła pod stopami, też wierzy w pochwycenie na obłoki. Także Chrystus jest i nie jest podzielony, jest jeden prawdziwy, Mateusz dwadzieścia cztery pięć jest pełno fałszywych, Chrystus, Efezjan cztery dwadzieścia jest jeden prawdziwy, Dzieje apostolskie dziewiąty rozdział od pięć do dwudziestu. Ten Jezus, apostoł Paweł się nauczył, Maria go urodziła. Tego Chrystusa głosimy, który ma aniołów wybranych, Mateusz dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden, objawienie dwadzieścia jeden, dwanaście, anioł Bogdan do was mówił. No.
To jeszcze musiał przyjść?
I Słowo Boże się wypełnia. Jestem napisany, tu o mnie jest właśnie anioł Bogdan, nie pisze Bogdan, ale dwanaście aniołów, dwanaście apostołów, pieczątki i Galacjan cztery dwadzieścia sześć, matką naszą jest Jeruzalem Górne, to jest ten nowe miasto, co wstąpiło z nieba na ziemię. Także nie będzie pochwycenie, bo przyjdź królestwo Twoje. Chrystus przychodzi do naszych serc i umysłów. Objawienie trzy dwadzieścia, otwórzcie serca i miejcie tą miłość taką jak Chrystus, apostołowie, którzy przyjęli, apostoł Jan najwięcej miłości miał i był na wyspie Patmos dziesięć lat, nie opuszczał wspólnych zebrań, bo był połączony duchem prawdy. Jana czternaście, siedemnaście do dwudziestu. Nie był, nie jesteśmy sierotami, mamy Ojca. I to nie jest Pan, to jest Król. Jana dziewiętnaście, piętnaście, nie mamy króla, tylko Pana. Mają dzisiaj Cezara, ale my mamy króla, tak samo jak apostoł Paweł, Dzieje apostolskie siedem, siedemnaście, siedem, Król Jezus.
A jak zaszkodzi, to...
Bo Cezar chciał mieć władzę, dzisiaj Pan ma władzę, ale Chrystus ma władzę służebną. Mateusz dwudziesty rozdział od dwudziestu pięciu do dwudziestu ośmiu. Nie tak ma być między wami, mamy służyć sobie. To ja mogę iść do tej siostry na, na herbatkę, ona do mnie nie przyjdzie. Ale Urszulka do mnie przyszła, jak byłem chory, to mnie przynosiła owoce i tak dalej i mi pomagała. A ona mi nie przyszła, bym umarł właśnie w chorobie, bo nikt mnie nie odwiedzi. Byłem chory i tak dalej. Dlatego Mateusz dwudziesty piąty rozdział od jeden do czterdziestu sześć.
Dzień dobry, witamy. Jak się mamy?